Siemaneczko widzowie, dzisiaj na moim kanałku odcinku Stumble Guys. Zostawcie suba na moim kanale, łapkę w górę z dzwoneczkiem i widzę, że dużo osób nie subuje, więc chyba wiesz, co zrobić. Więc tutaj mój kolega jak coś, nazywa się tak naprawdę Staś, nie gra ze mną, ale jak włączy, to wpiszę jego kodzik i sobie może raz zagramy albo więcej. Zaczynamy. No, losuj, losuj łapkę. Bardzo ją lubię. No, lubiłem, kiedyś nienawidziłem tej mapy, ale jest łatwa do przejścia. Ej, gościu zginął. Znaczy nie zginął, tylko zniknął. Jak oni się pchą na... Ej, co jest? Widzieliście tego buga? Co jest? Widzieliście to? Ała, ała, nie, nie! Co ty zrobiłeś? Jedna osoba już wygrała, dwie. Szybko, gościule! E! Człowieku, co ty zrobiłeś? Czekamy, aż też mój kolega zagra. Pamiętajcie, jak się nazywa chyba. No i dzisiaj gramy legendą, wiecie chyba którą. Czemu oni stoją? Czemu oni Co jest? Okej. Tak? Idealnie byłem ostatnią osobą, która zginęła. Zakręcimy sobie ostatni raz.
No szybciej, reklamo. Szybciej! Szybciej, proszę cię! Szybciej, proszę cię! Czemu ona nie ja? Proszę, powiedzcie mi. Dziękuję. I co mi wylosuje? Okej, mamy. A poczekaj. 48. Jeszcze brakuje epików. 19. On mi zawsze daje szczęście, a nigdy jeszcze nie gram. <coughs> Znaczy gram, ale nie nagrywałem. O to mi chodzi. I jaka mapa na wylosuje? Fajna mi była Hot Wheels, a potem Laser Laser. Okej! Bardzo lubię mapkę. Wii! O! Lecimy, chodź. Dobra, tu. Nie wywala mi się! Ludzie! Tak, dobra. Szybko lecimy! Gościu spadł, co jest? Ej! Co się to wywala? Powiedzcie mi. Proszę, powiedzcie mi. Wygrałem. Jest, wygrałem. O, ktoś gra legendą, super. Myślisz, że a ktoś jeszcze gra legendą? Nie, ja nie gram legendą. Też będzie myślał, że nie mam legendy, ale mamy. Ale tylko dwie. A jakby mama mi tak doładowało troszkę gemów, to bym miał więcej legend.
Bo też więcej takich. Nie lubię tej mapy, proszę mi dajcie lepszą. Że trudniejszą, o to mi chodzi, że nie jestem takim nubem, żeby przechodzić takie dla dzieci. Bo to jest dla dzieci, jak wiecie. A chciałam zrobić trika. Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz? Zmądrzej. Gościu se spadł, co jest? Ale noob. Ja jestem już pro. Ale nie takim pro, jak myśleliście. Ale nawet pro jestem. O Jezus! Leć! Człowieku, leć! Leć! Co ja zrobiłem? Tu. Co ty robisz? Nie tak, nie. Proszę, żeby nie wygrał. Proszę, nie! Ja chcę to wygrać. Nie! Nie! Ale tak jestem dobry, możecie powiedzieć. Tak, nie, proszę komentarze. Okej, okej, lecimy. Widzę, widzę. Jest! Umiem tu. Każdy chyba umie przejść sobie tak boczkiem, o. Uuu, widzę, widzę. Kozaczka. Czemu oni są takimi nubami, że nie idą sobie tędy? <laughs> Mimo 6. Ale słodziak. Kurczaczek mały, który się wykluł dopiero z jajeczka. Jestem tu mega kozakiem. Możecie nawet powiedzieć. Tak, nie, proszę komentarze. <gasps> Ja się nie chcę zamknąć w ścianie, tak jak kiedyś było. Choć kiedyś tak by... <gasps> Nie! Nie. Lecimy szybko! Szybciej! Szybciej, gościu! Leć! Nie! Co ty zrobiłeś? Ej, teraz mi zapisujesz szczęście. Weź mi nie włączaj reklam.
Okej, 10 gramków. Już, już, już. Więc co, chcecie skończyć odcinek? Kolejny odcinek, tak wiecie, 100 łapek albo 50. Jak tak, to po prostu dajcie znać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!